Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Rozpoczynamy studia Księgi Izajasza. Dzisiaj poznamy treść początkowych fragmentów tej prorockiej księgi. Studiować będziemy słowa pierwszej proroczej wypowiedzi Izajasza.
Początkowe słowa Księgi Izajasza to wypowiedź przeciw Judzie i Jerozolimie, groźba Bożego Sądu nad narodem wybranym. Izajasz żył w czasie wielkich napięć, konfliktów, wielkich dziejowych kryzysów. Światem wstrząsały historyczne przemiany polityczne, społeczne, towarzyszyły im liczne katastrofy i kataklizmy. Potęgę osiągnął nowy naród, który za cel pozostawił sobie podbój całego świata. Asyria. Utworzyła ona potężną armię, wyróżniającą się brutalnością i okrucieństwem na polu walki. Wojska asyryjskie zdobywały kolejne obszary ówczesnego cywilizowanego świata. Podbite i zniewolone zostało północne królestwo Izraela. Potężna armia asyryjska przekroczyła granice Królestwa Judzkiego i maszerowała w kierunku Jerozolimy. W takim czasie przyszło Izajaszowi głosić Słowo Boże. Panujący wówczas w Jerozolimie bogobojny król judzki Hiskiasz udał się do świątyni i modlił się do Boga, błagając o ratunek. Bóg odpowiedział, przekazał swemu prorokowi Izajaszowi słowa obietnicy. Wojska asyryjskie nie podbiją Judy. Jerozolima pozostanie miastem niezdobytym. Żaden żołnierz nie wkroczy do stolicy. Żaden żołnierz wroga nie wypuści nawet strzały. Bóg daje swemu ludowi jeszcze jedną szansę. Wzywa naród wybrany, by się upamiętał, by był posłuszny jego woli. Niestety lud nie usłucha swego Pana. Bóg przygotuje w dorzeczu Eufratu i Tygrysu następny naród, który urośnie w potęgę i pokona Judę. Doszczętnie zrujnuje Jerozolimę. Królestwo Judzkie przestanie istnieć. Lud znajdzie się w niewoli babilońskiej. Świątynia zostanie zburzona. Bóg wzywa swój lud na sąd. Ostrzega, że rozprawi się z grzechem nieposłuszeństwa, bałwochwalstwa, grzechem powierzchownej, fałszywej pobożności. Pan wzywa na sąd swój lud i bierze niejako na świadka całe stworzenie. Prorok Izajasz woła: niebiosa, słuchajcie, ziemio, nadstaw uszu, bo Pan przemawia. Bóg wzywa swój lud na sąd, by dowieść swej sprawiedliwości i dowieść nieprawości ludzi. To wezwanie dotyczy także współczesnego człowieka.
Dzisiaj większość ludzi usunęło Boga z sędziowskiego krzesła, bo społeczeństwu współczesnemu wydaje się, że jest bezkarne, że nie zostanie rozliczone z niemoralności, grzechu. Ale Bóg pozostaje sędzią świata i osądzi wszelkie zło, usunie każdą nieczystość. Bóg, jedynie On ma autorytet ostatecznego sędziego. Jest sprawiedliwy, nieomylny, wszechwiedzący. On stworzył wszechświat i jest jego Panem. Także On ustanowił prawa moralne i osądzi ludzkość zgodnie ze swoimi normami. Współczesny człowiek zachowuje się tak, jakby Boga nie było, ale On jest żywym Bogiem, jest wszechmocnym Panem i dokona oceny życia każdego z nas. Prorok Izajasz podaje zasady, zgodnie z którymi Bóg osądzi narody. Bóg wzbudza narody i sprawia, że upadają. Narody tego świata znajdują się dzisiaj pod władzą szatana, ale ich ostatecznym władcą jest żywy Bóg. Bóg dopuszcza, że powstają wielkie narody i zezwala, by szatan nimi manipulował, a nawet kiedy świadomie brną w zło, dopuszcza, że szatan używa ich do realizacji swoich planów. Ale kiedy nadchodzi czas wyznaczony przez Boga, nieprawe narody znikają ze sceny historii. Niezwykłe dzieje narodu wybranego także dowodzą, że to Bóg jest władcą historii, że to w Jego ręku znajdują się losy narodów. Bóg osądzi wszelki grzech. Nie idzie na kompromis ze złem. Uczy narody pokory. Chce przywieść do posłuszeństwa wiary każdego z nas. Naszą jedyną szansą ocalenia jest dostrzeżenie i uznanie tego, kim naprawdę jest żywy Bóg. Dostrzeżenie i wyznanie w ślad za Izajaszem: widziałem Pana siedzącego na tronie. A oto jak rozpoczyna się Księga Izajasza. Widzenie Izajasza, syna Amosa, które miał w sprawie Judy i Jerozolimy w czasach królów judzkich Ozjasza, Jotama, Achaza i Hiskiasza. Zwróćmy najpierw uwagę na fakt, że wizja prorocza, o której mowa, dotyczy Judy i Jerozolimy. Niemniej w sensie szerszym objawienie Boże, które przekazuje Izajasz, adresowane jest do całego świata. Czytamy więc widzenie Izajasza, syna Amosa, które miał w sprawie Judy i Jerozolimy, a dalej określony jest czas owego objawienia w czasach królów judzkich Uzjasza, Jotama, Achaza i Hiskiasza. Okres działania Izajasza rozpoczął się więc za panowania króla Uzjasza. Uzjasz był dobrym królem, ale popełnił błąd, wkraczając do miejsca świętego świątyni jerozolimskiej, za co został ukarany trądem.
Zmarł w siedemset trzydziestym dziewiątym roku przed Chrystusem. Syn Uzjasza, Jotam, należał do dobrych, bogobojnych królów, ale jego wnuk Achaz był złym królem. W końcu Hiskiasz, inaczej Ezechiasz, ostatni z wymienionych królów, był dobrym, bogobojnym królem, choć także nie ustrzegł się poważnych błędów, kiedy wbił się w pychę po tym, kiedy Bóg przedłużył mu na jego prośbę życie o piętnaście lat. Hiskiasz, Ezechiasz panował do roku sześćset dziewięćdziesiątego dziewiątego przed naszą erą. Tak więc okres działalności Izajasza trwał około czterdziestu lat. Pomiędzy siedemset trzydziestym dziewiątym a sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem przed Chrystusem. Na samym wstępie lektury Księgi Izajasza poznajemy więc postać proroka. A posłuchajmy, co dalej woła Izajasz. Niebiosa, słuchajcie. Ziemio, nadstaw uszu, bo Pan przemawia. Wykarmiłem i wychowałem synów, lecz oni wystąpili przeciw mnie. Bóg przemawia i czyni to w uroczysty, majestatyczny sposób. Wkłada w usta proroka podniosłe słowa. Niebiosa, słuchajcie, ziemio, nadstaw uszu. Pan wzywa niebo i ziemię, by stały się świadkami Jego rozprawy z narodem wybranym. Zwraca uwagę podobieństwo tych słów z początkiem hymnu Mojżesza, hymnu zapisanego w Księdze Powtórzonego Prawa. Uważajcie, niebiosa, na to, co powiem. Słów moich ust słuchaj, ziemio. Poprzez Mojżesza Bóg w uroczysty sposób zapowiedział, że jego lud, wyprowadzony z niewoli egipskiej, pozostanie w ziemi obiecanej, jeśli będzie przestrzegał określonych praw, Bożych wskazówek. Teraz, po pięciuset latach, Bóg przemawia poprzez Izajasza. Wykarmiłem i wychowałem synów, lecz oni wystąpili przeciw mnie. Bóg niedługo wypędzi swój lud z ziemi obiecanej. Sprawi, że Izraelici znajdą się w niewoli babilońskiej. Stwórca wzywa wszystkie inteligentne istoty ziemskie i niebiańskie, by stały się świadkami, że jego postępowanie jest sprawiedliwe. Sądzi swoich synów z powodu ich nieposłuszeństwa. Warunkiem pozostania w ziemi obiecanej było przestrzeganie Bożych standardów. Byli nieposłuszni. Wielokrotnie łamali Boże polecenia. Sprzeciwiali się woli swego niebiańskiego Ojca.
Zgodnie z prawem mojżeszowym, syn nieposłuszny ojcu powinien ponieść śmierć przez ukamienowanie. W piątej księdze Mojżeszowej czytamy: jeśli kto będzie miał syna nieposłusznego i krnąbrnego, niesłuchającego upomnień ojca ani matki, tak, że nawet po upomnieniach jest im nieposłuszny, ojciec i matka pochwycą go, zaprowadzą do bramy, do starszych miasta i powiedzą: oto nasz syn jest nieposłuszny i krnąbrny, nie słucha naszego upomnienia, oddaje się rozpuście i pijaństwu. Wtedy mężowie tego miasta będą kamienowali go, aż umrze. Usuniesz zło spośród siebie, a cały Izrael, słysząc o tym, ulęknie się. To było prawo, któremu miał być poddany syn marnotrawny. Żydzi słuchający Jezusa, gdy opowiadał im przypowieść o synu marnotrawnym, musieli być zdumieni, że ojciec, zamiast ukarać surowo krnąbrnego syna, przyjął go z otwartymi ramionami i wystawił na jego cześć wspaniałą ucztę. Marnotrawny syn wyraził skruchę, poprosił ojca o przebaczenie. Ale ojciec już wcześniej, zanim syn zdążył go przeprosić, wziął go w ramiona, ucałował i wszystko mu przebaczył. Bóg jest nie tylko sprawiedliwy, ale i miłosierny. To poselstwo zawarte jest w całej pełni w proroctwach Izajasza. Bóg jest miłosierny, ale bunt jego ludu jest rzeczą bardzo poważną. Całe Pismo Święte ostrzega, że nieposłuszeństwo względem woli Boga będzie ukarane. Następny, trzeci wiersz Księgi Izajasza to słowa pełne żalu i goryczy. Prorok woła w imieniu Pana. Wół rozpoznaje swego Pana i osioł żłób swego właściciela. Izrael na niczym się nie zna. Lud mój niczego nie rozumie. Wół i osioł uchodzą za zwierzęta o małej inteligencji. Są też przysłowiowo uparte, krnąbrne, a jednak znają swoje miejsce. Są w stanie okazać posłuszeństwo swemu Panu. Kiedyś obserwowałem zachowanie się zwierząt na gospodarstwie moich dziadków. Wszystkie zwierzęta wiedziały, kogo mają słuchać. Znały głos swego właściciela. Wiedziały, że to on o wszystkim decyduje, że to on je nakarmi, a na noc schroni w bezpiecznym miejscu. Wół rozpoznaje swego pana i osioł żłób swego właściciela. Natomiast Izrael na niczym się nie zna, niczego nie rozumie. Jakże gorzkie są te słowa. Słowa, które prorok przekazuje ludowi Bożemu. Bóg przemawia z żalem. Lud mój niczego nie rozumie. Dzisiaj wielu ludzi nie rozumie tej prawdy, że Bóg jest Panem Wszechświata i tym, który decyduje o ich życiu. Bóg jest dawcą życia i to od Niego pochodzą wszelkie dobra. Wielu współczesnym brakuje tej świadomości, że Bóg jest wielkim darczyńcą.
Wielu w ogóle nie myśli o Bogu, neguje Jego istnienie, a co dopiero mówić o posłuszeństwie czy o wdzięczności względem Niego. Pewien znajomy opowiadał mi o wizycie u dawnego kolegi. Wybrał się tam z całą rodziną. Zostali zaproszeni na kolację. Jego kilkuletni syn, przyzwyczajony do modlitwy przed rozpoczęciem posiłku, pochylił głowę i oczekiwał, że gospodarz domu podziękuje Bogu za pożywienie. Ale w tym domu nie modlono się w ogóle. Chłopiec po chwili otworzył oczy i zobaczył, że siedzący za stołem już rozpoczęli posiłek. Zapytał zdumiony, dlaczego nie podziękowaliście Bogu za Jego dary? Dlaczego jako społeczeństwo nie dziękujemy Bogu za Jego dary? Bo jesteśmy zadufani w sobie, pyszni. Jesteśmy od Boga oddaleni. Okazujemy Mu nieposłuszeństwo albo w ogóle zaprzeczamy, że istnieje i stajemy się ofiarami swojego egoizmu, zarozumialstwa. Brniemy w grzech, w niemoralność. Prorok woła: biada ci, narodzie grzeszny, ludu obciążony nieprawością, plemię zbójeckie, dzieci wyrodne. Opuścili Pana, wzgardzili świętym Izraela, odwrócili się wstecz. Bóg sądzi swój lud. Wskazuje grzeszność, nieprawość Izraela. Ludzie opuścili swego Pana, wzgardzili nim. Bóg poddaje ich surowej ocenie, nazywa ich wyrodnymi dziećmi. Stwierdza, że są przesiąknięci grzechem, obciążeni nieprawością. Przypomnijmy sobie słowa Jezusa, który wołał: chodźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam odpocznienie. Jesteśmy obciążeni grzechem, nieprawością, podobnie jak Izraelici. Dla wszystkich ratunkiem jest głos Jezusa. U Niego możemy znaleźć odpocznienie, oczyszczenie i ukojenie, zbawienie i pokój. Pan wzywa na sąd tych, którzy są Mu nieposłuszni. Odstępstwo, duchowa zdrada to grzech, który musi zostać osądzony. Izajasz woła w imieniu Pana: gdzie was jeszcze uderzyć, skoro mnożycie przestępstwa? Cała głowa chora, całe serce osłabłe. Od stopy nogi do szczytu głowy nie ma w nim części nietkniętej. Rany i sińce i opuchnięte pręgi, nieopatrzone ani przewiązane, ni złagodzone oliwą. Za grzech musi być wymierzona kara. Słowa o ukaranym Izraelu, przedstawionym przez proroka jako obolały, poraniony, posiniaczony człowiek, możemy też odnieść do cierpiącego Chrystusa. On wziął na siebie nasze grzechy, nasze przewinienia, cały brud niemoralności, egoizmu, pychy.
Pierwotnie jednak słowa proroka skierowane były do Izraela. Bóg sądzi swój lud, karze go za jego odstępstwo. Kraj wasz spustoszony, wasze miasta ogniem spalone. Cudzoziemcy tratują wam niwy na waszych oczach. Spustoszenie jak po zagładzie Sodomy. Tak zniszczona została ziemia obiecana. Północne królestwo Izraela zostało podbite i zrujnowane przez Asyryjczyków. Dziesięć plemion izraelskich uprowadzono do niewoli. Cudzoziemcy tratują izraelskie pola uprawne. Miasta zostały spalone. Kraj jest spustoszony, jak Sodoma, którą Bóg kiedyś poddał surowej karze. Ale Jerozolima jest jeszcze wolna. Córa Syjonu ostała się jak chatka w winnicy, jak szałas w ogrodzie warzywnym, jak miasto oblężone. Gdyby nam Pan zastępów nie zostawił reszty, stalibyśmy się jak Sodoma. Podobni bylibyśmy Gomorze. Reszta, o której woła prorok, to wszyscy wierzący. Reszta to ci, którzy zostali ocaleni przez Pana i zamieszkają wraz z Nim w Nowym Jeruzalem. Prorok Izajasz wskazuje na resztę spośród Izraela. Gdyby nie było tej wiernej reszty, Izrael podzieliłby los Sodomy i Gomory. Wtedy też szukano przynajmniej dziesięciu sprawiedliwych. Dzisiaj Bóg nie sądzi świata ze względu na resztę wiernych, tych, którzy przyjęli Jego ratunek, Jego zbawienie dane w Chrystusie. Prorok dalej porównuje sytuację w Izraelu do tej w Sodomie i Gomorze. Woła: słuchajcie słowa Pańskiego, wodzowie sodomscy. Daj posłuch prawu naszego Boga, ludu Gomory. Co mi po mnóstwie waszych ofiar, mówi Pan. Syt jestem całopalenia kozłów i łoju tłustych cielców, krew wołów i baranów i kozłów obrzydła mi. Bóg wskazuje swemu ludowi, w czym tkwi istota zła, na czym polega ich odstępstwo. Izrael otrzymał prawo Boże, religię, która zawierała obrzędy, rytuały, święta, składanie ofiar. Wszystko zostało przekazane im za pośrednictwem Mojżesza przez jedynego prawdziwego, żywego Boga. Były to więc właściwe obrzędy, właściwe ofiary, składane we właściwym miejscu, w świątyni wzniesionej na polecenie Boga, zgodnie z Jego planem. Ale Izraelici tylko pozornie przestrzegali nakazów danych im przez Pana. Składali ofiary i zachowywali obrzędy zgodnie z literą prawa, ale ich serca były w stanie buntu przeciwko Bogu. Tak naprawdę nie byli Bogu posłuszni. Postępowali na co dzień według swoich praw, egoistycznie, niemoralnie. Popełniali wiele nieprawości, niegodziwości, zła.
To jest problem także współczesnych wierzących. Także i my gotowi jesteśmy zachowywać formalnie wszelkie pozory pobożności, podczas gdy nasze życie na co dzień dalekie jest od prawdy Bożej. Izajasz woła w imieniu Pana: gdy przychodzicie, by stanąć przede mną, kto tego żądał od was, żebyście wydeptywali me dziedzińce? Przestańcie składania czczych ofiar. Obrzydłe mi jest wznoszenie dymu, święta nowiu, szabaty, zwoływanie świętych zebrań. Nie mogę ścierpieć świąt i uroczystości. Nawet gdy wykonuje się czynności, obrzędy religijne nakazane przez Pana, ale nie żyje się zgodnie z Bożą prawdą, jest się odstępcą, wiarołomcą. Wszelkie zewnętrzne formy pobożności nie przykryją tego, co tkwi w sercu człowieka. Czy jest w nim prawdziwa bojaźń przed Bogiem, pragnienie okazania Mu posłuszeństwa, czy tylko powierzchowny formalizm, płytka, zewnętrzna religijność maskująca samowolę, grzech? Zastanówmy się, gdyby w naszym Kościele pojawił się dzisiaj Pan Jezus, co by nam powiedział? Czy zwróciłby się do nas w słowach pełnych radości i wdzięczności? Czy mógłby pochwalić nas za wytrwałość, za wierność? Czy mógłby powiedzieć każdemu z nas: dobrze, sługo wierny i prawy, dobrze mi służyłeś, z całych sił walczyłeś o sprawę mego królestwa. Całe serce wkładałeś w niesienie innym mojej prawdy i okazywałeś bliźnim miłość, praktyczną pomoc, wsparcie, zrozumienie. Byłeś podporą swojej wspólnoty, swojej rodziny. Wnosiłeś pokój i radość wszędzie tam, gdzie Cię posłałem. Czy usłyszelibyśmy, gdyby On, nasz Zbawiciel i Pan, dzisiaj stanął w naszym kościele, w naszym domu? Zastanówmy się nad tym. Udzielmy sobie sami szczerej odpowiedzi. I pamiętajmy, że On jest każdego dnia wśród nas, poprzez Ducha Świętego. Ten, którego oczy jaśnieją jak płomienie ognia, z którego ust wychodzi ostry miecz obosieczny, widzi każdy nasz czyn, słyszy każde nasze słowo. Kiedyś staniemy przed Nim twarzą w twarz i zdamy sprawę ze swego życia.
W czasie następnej audycji w dalszym ciągu mówić będziemy o Bożym Sądzie nad płytką, fałszywą pobożnością. Studiować będziemy nadal słowa pierwszego rozdziału Księgi Izajasza.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.